Bardzo dziękuję za zaproszenie i przepraszam, że nie będę mógł być na dyskusji, bo mam następny pilny termin, ale <clears throat> chcę powiedzieć parę słów. Znaczy jestem w dobrej sytuacji, bo o tym już żeśmy tyle mówili, że naprawdę trudno sobie wyobrazić, że coś nowego będę w stanie powiedzieć, ale będę próbować przynajmniej sobie trochę pogadać. Więc zacznijmy może od tego, że powiedział starożytny filozof, kolejki były, są i będą. A może to nie był starożytny filozof, tylko ktoś inny całkiem niedawno to powiedział. A więc jeżeli mówimy o pakiecie kolejkowym i mówimy, że zlikwidujemy kolejki, no to pewnie mówimy, bo jak Państwo widzą. To jest jeden istotny aspekt tego, dlatego że my nie mówimy o tym, jak zlikwidować kolejki, mówimy tylko, jak je ewentualnie trochę zmniejszyć. <clears throat> Drugi aspekt, który jest w tym, w tej dyskusji ważny, to jest to, że kolejki są do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. One oczywiście w mediach nazywają się kolejkami do lekarzy, ale to nie są kolejki do lekarzy, to są kolejki do tego, co tu jest napisane. Kolejny ważny aspekt to jest to, dlaczego żeśmy o tym zaczęli nagle mówić. No, myślę, że nie muszę przypominać, dlaczego żeśmy o tym mówili. Przecież w końcu kolejki były już tak dawno i jakoś nikomu tak bardzo nie dokuczały, a nagle zaczęły dokuczać i żeśmy ruszyli do akcji, która miała na celu rozwiązanie problemu kolejek. Powstaje więc pytanie, czy z kolejkami w ogóle można coś zrobić. No, w publicznym systemie na pewno niewiele, dlatego że publiczne systemy są słynne, można powiedzieć notorycznie posiadają kolejki na całym świecie i to w krajach, które wydają na ochronę zdrowia kilka razy więcej niż my na pacjenta, nie mówiąc już o liczbach bezwzględnych. A więc pewnie coś można zrobić, ale nie tak bardzo dużo, bo jest to po prostu immanentny element każdego systemu, który publicznie dystrybuuje środki przeznaczone na ochronę zdrowia. No i jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, o którym żeśmy mówili dużo, kiedy trwały wstępne dyskusje na temat pakietu onkologicznego, czy raczej obietnicy, która pojawiła się w mediach. Czy coś można zrobić bez nakładów? Myślę, że byliśmy dosyć zgodni wśród wszystkich dyskutujących, że bez nakładów coś można zrobić, ale bardzo niewiele, dlatego że jest to typowy przykład podaży, dostępności i te problemy rozwiązuje się przy pomocy dodatkowych nakładów. A w każdym razie robi się to przy pomocy nakładów najlepiej i najszybciej.
Teraz jeżeli przechodzimy już do ustaw kolejkowych, to <clears throat> na pewno warto zwrócić uwagę na to, że było w nich dużo rzeczy, które nie wiadomo co mają mieć wspólnego z kolejkami. Na przykład ustawa o konsultantach w ochronie zdrowia, gdzie podnosiliśmy cały czas pytanie, czy cel uzasadnia środki. <clears throat> Tu chcę się trochę zatrzymać i dosyć mocno powiedzieć, że pojawiło się tutaj zagadnienie, które jest obecnie dla nas wszystkich, wszystkich, nie tylko w ochronie zdrowia, zagadnieniem, powiedziałbym, kluczowym. To jest zagadnienie prywatności. Do jakiego stopnia takie ustawy jak ta mogą wkraczać w naszą prywatność? Zgadzamy się, że mogą do jakiegoś stopnia, ale wydaje mi się, że w tym projekcie i w wielu innych działaniach zapomnieliśmy o tym, jak ważna jest prywatność. I zapomnieliśmy o tym, że naruszanie prywatności musi być bardzo mocno uzasadnione. Czy jest uzasadnione w tym przypadku? Nie chcę tutaj udzielać odpowiedzi, bo to jest oddzielna dyskusja, ale chcę też zwrócić uwagę, że nie dajmy się zwieść tym, którzy mówią, że nic nie mają do ukrycia. Każdy człowiek ma prywatność i ma coś do ukrycia i nie chciałby, żeby wiele rzeczy o nim było w przestrzeni publicznej. To jest nasze prawo. A więc dyskutując o takich środkach, musimy naprawdę bardzo poważnie się zastanowić. Jeśli chodzi o nowelizację ustawy o zawodach pielęgniarki i położnej, to tu zwracaliśmy uwagę jako samorządy i samorząd pielęgniarski i lekarski wspólnie, że tu nie chodzi przecież o wypisanie recepty, że sprawa jest dużo bardziej skomplikowana i co do tego oba nasze samorządy i oba nasze środowiska mają zgodne podejście. Jeszcze chcę wrócić do pewnej filozofii ustawy o konsultantach w ochronie zdrowia, gdzie jednym z uzasadnień, dzisiaj będę mówił sporo o uzasadnieniach tego, dlaczego tak, a nie inaczej, które przedstawiano nam w dyskusji, było wzmocnienie roli konsultantów jako podmiotu doradczego. Pisała Naczelna Rada Lekarska, to co Państwo widzą. Jeżeli rzeczywiście chcemy wzmocnić rolę podmiotu doradczego, to trzeba wzmocnić jego samodzielność i zaufanie do niego, a nie działać w przeciwnym kierunku, a te zapisy raczej zdążają w kierunku uzależnienia podmiotu doradczego od podmiotu, któremu ci doradcy mają doradzać. Ale głównym miejscem to jest oczywiście nowelizacja ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej i tutaj wielokrotnie już zwracano, że tylko nieliczne nowe zapisy służą deklarowanemu celowi.
Większość zapisów w tej ustawie wcale nie służy zmniejszaniu kolejek. No to czemu ona służy? No, służy temu, co tutaj jest napisane. Z naszego punktu widzenia <clears throat> ten problem jest dosyć istotny. Z różnych rad, z różnych innych miejsc usunięto samorządy. Zwracamy uwagę, że <clears throat> agencje, o których mowa w tych ustawach, są niewłaściwie umiejscowione. One są uzależnione od Ministerstwa Zdrowia, nawet jeżeli nazwiemy je niezależnymi. I kolejny problem to jest ograniczenie zagadnienia kolejek do problemów pacjentów onkologicznych. Te problemy akurat stały się bardzo aktualne, ale przecież kolejki to nie jest tylko problem onkologiczny. Ponieważ o onkologii mówi się najwięcej, to <clears throat> trochę więcej o tym powiem, ale jeszcze zwrócę uwagę na inne problemy. Przy wielu okazjach o tym było mówione, a więc już nie ma co tutaj specjalnie się nad tym rozwodzić. Nas może z punktu widzenia e, praktyki lekarskiej e, najbardziej albo bardzo e, niepokoi to. Mamy, tutaj już to się pojawiło w poprzednich prezentacjach, że mamy kolejny taki błędny naszym zdaniem kierunek który, myślenia, który polega na tym, że jak zwiększymy biurokrację, to rozwiążemy jakiś problem. Nie, nie rozwiążemy problemu, stworzymy jeszcze więcej problemów. No i e, bardzo wdzięczny temat, karta diagnostyki i leczenia onkologicznego. Tutaj się Jacek zastanawiał, ile ona ma stron. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Widzimy istotny postęp w stosunku do pierwszego projektu, który nam pokazano jakiś czas temu, gdzie były trzy strony. Zobaczymy, jaka będzie ostateczna wersja tej karty. Ja chcę zwrócić tylko uwagę na pewne rzeczy z uzasadnienia. Na przykład, proszę sobie to przeczytać. To znaczy, że co? Że N F Z teraz nie może powiązać świadczeń z osobą pacjenta, który je otrzymał? System informatyczny N F Z-u nie działa? Nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie. No i jeszcze jedna rzecz, mam nadzieję, że są tu przedstawiciele organizacji pacjentów i na to zwrócą uwagę. Jaki problem rozwiązuje to zaproponowane postanowienie? Jak, w jaki sposób to ma zmniejszyć kolejki? W jaki sposób to ma poprawić dostępność do świadczeń zdrowotnych?
Myślę, że będziemy się nad tym jeszcze zastanawiać. Moim zdaniem, i to również mówiła Naczelna Rada Lekarska, aby zmniejszyć kolejki, wystarczy zwiększyć finansowanie i zagwarantować stabilność systemu na co najmniej kilka lat, żeby można było zainwestować, żeby świadczeniodawcy mogli zaplanować rozwój świadczeń onkologicznych. Przecież to już się stało w tej dziedzinie. Trzeba po prostu ten model powtórzyć. <clears throat> Ponieważ zawsze zaczynamy mówić, że e, ogólnie dobrze, że o tym mówimy, a potem mówimy, dlaczego jest tak źle i dlaczego złe są takie rozwiązania, postanowiłem zmienić kolejność i na koniec powiedzieć o plusach dodatnich. Oczywiście są plusy dodatnie w tym wszystkim. Pierwszy, dlatego, że wiemy, że, że jest problem. Ten problem jest poważnym problemem. My, którzy pracujemy w onkologii, doświadczamy tego na co dzień i na pewno to trzeba zmienić. Na pewno dobre są zapowiedzi zniesienia limitów, to oczywiście musi się przełożyć na kontraktowanie i rozliczanie. Na pewno niezbędne jest umożliwienie szybkiej diagnostyki, następnie dążenie do wprowadzenia standardów w postępowaniu, w diagnostyce i w leczeniu, żeby było ono bardziej efektywne i tak dalej. Nie wyłączając standardów czasowych, dostępności. To wszystko jest bardzo dobrze, dobrze, że o tym mówimy i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. Powiedziałbym w ten sposób. Te rozwiązania na pewno będą wymagały zmian. Wielokrotnie też o tym mówiono. Mogę tylko życzyć, żeby te zmiany zaczęły następować jak najszybciej z udziałem wszystkich zainteresowanych osób. Dziękuję bardzo za uwagę.